Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon e, i witam was dzisiaj w sklepie trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Także co, dzisiaj mamy e, Balenciaga powrót i mamy rycerze Balenciagi za tysiąc osiemset, czyli rozkutą Ramirez i grycerza. E, dalej mamy nieokiełznana Balenciaga, czyli tutaj zestawik za tysiąc osiemset, gdzie mamy modną zjawę i pieseła w okularach. E, I wygląd Balenciagi za tysiąc sześćset, gdzie mamy emotkę ten wygląd, szybkobieg, e, toreb kolotnia, charakterystyczny styl, charakterystyczny styl nocny i charakterystyczny styl dwudziestoczterokaratowy. No i co? Rozkuta Ramirez tysiąc pięćset, grycerz tysiąc dwieście, jeśli byśmy chcieli osobno kupić pieseł w okularach za tysiąc dwieście, modna zjawa za tysiąc pięćset, ten wygląd za czterysta, szybkobieg za osiemset, toreb kolotnia za osiemset, charakterystyczny styl za trzysta, e, to też za trzysta i to też za trzysta, Birdie za osiemset, driver za pięćset, zawodczyni drużyny przytulnych za dwa tysiące, przytulny podróżnik za osiemset, przytulna łapka za osiemset, kamuflaż przytulasu za trzysta, misiolot za tysiąc pięćset, e, śpioch za tysiąc pięćset, rozbitek Jonesy za osiemset, nie zaczynaj za pięćset, cwiczebne ciosy za dwieście, chwila dla mima, e, za pięćset, moj idol za dwieście, e, zestaw Silk Sonic, e, zestaw Chloe Kim, Oj Mary, Jane Watson i Zielony Goblin znikają. I to tyle, widzowie, także co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, że stawić subika, dzwoneczkę, łapkę w górę, używać kodu GGILEON w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.